O kurwa, ale mi od tych kamieni w krzyża coś chyba wlazło. Młody. Co? Chodź mi posmarujesz. Hmm, no dobra, a gdzie cię boli? W dupie mnie boli, no plec mnie boli, chodź kurwa, bo ja nie ujadę dzisiaj. No dobra, to chodź do łazienki, pomóc ci? Nie trzeba kurwa, sam dojdę. Ty Janusz, ale chyba Rysiek poszedł do łazienki zęby umyć. Dobra, dobra, zaraz zobaczymy. Kurwa. Cześć kurwa, wypierdalaj, zęby mi. Kurwa, ty co znowu? Już się najebałeś? Odejdź kurwa, bo... Jamol. O, tu jest. Co ty kurwa? Co ty jest kurwa szwagier? Amolu się napił? Ja pierdolę no. Czym ja teraz kurwa plecy posmaruję? Ty, a jak to smakuje? Dobre? Pewno jak mojito. Smakuje to chuj. Pierwszy raz w życiu mnie tak pierdolą po ćwiartce, że wstać nie mogę, kurwa. O. Mi jak nie smakuje, to nie piję. Dobra, kurwa, to nie czas na śmiechy. Napierdalamy w krzyżu. Masz jakieś pomysły? Ty, był jeszcze ten, ten. V, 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 W, W, W. Voldemort! Wiem gdzie jest, bo się ostatnio smarowałem. Ho! O, o, dobra, to dawaj, idziemy tam. A ty, Rychu, idziesz? Ja na razie pierdolę. Muszę wygrać tą nierówną walkę najpierw. Później dołączę. O, tu gdzieś było w sypialni. Hono, Janusz. Hmm, grypowiryna. Może być? I gdzie ty jesteś, kurwa, Voldemorta miałeś dać. O, kurwa, teraz mnie zgięło dopiero. Hmm, bo to najlepiej na, na rozgrzanie coś. Czekaj, czekaj. Janusz, ja mam jeszcze chyba litra schowanego. Co masz, kurwa? Flachę? Dobra, dawaj, kurwa, lecimy z nią, może mi pomoże. Hej, chyba już ci nie boli. Co ty się tak nagle naprostowałeś? Uuu, a nie, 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 boli, boli. O, dawaj, dawaj tą flachę, ładnie boli, nie wyrobię. No dobra, to zaraz ją przyniosę. Dwa kieliszki, co? Trzy, kurwa, trzy! O, Rysiu wyzdrowiał i nawet się ubrał w firmówkę. <laughs> Okej, dodam trzy. Kurwa, ty już swoje wypiłeś, tylko litra mamy. Po co żeś się będziesz dzioba moczył?
Ej, bo jak się pierdolny, to popiół zostanie, nic więcej. O, ty to byś tego wszystko, kurwa, pięściami załatwiał. Pierdolony. Mam Smigolfa. O kurwa, to taki lepszy młody, a, a co to za okazja? A taka, że sobie miałem urodziny tydzień temu, jak zwykle nikt nie pamiętał. A kurwa widzisz, no nikt nie pamiętał, stare głowy, niemądre. Polej za twoje zdrowie, to na pewno, na pewno się lepiej ci zrobi. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat! Dobra, polewaj, kurwa! Dobra, kurwa, szklanki są? Gdzie ta gorzała? Gdzie ją położył? Hej, no tu leżała na blacie koło okna. Ej, kurwa, gdzie jest gorzała? Gdzieś to kurwa schował? Mów! Hej, zostaw mnie, dzisiaj nie schowałem. O, Zoba. A nie, nie. A. Nie no kurwa, jak żeś tego pilnował? Kurwa, okno otwarte, przecież wiadomo, że ten imbecyl to kurwa biega dookoła. Hmm, no już nie odzyskamy tej flaszki. Byli jeszcze szybsi niż Usain Bolt. A zresztą i tak ona była moja. Twoja? To ona była, dopóki ja o niej nie wiedziałem, kurwa. Teraz zapierdalaj do sklepu mi odkupić flachę. A nie odkupię, bo co? Bo ci zaraz wszystkie zęby wypierdolę, bo to! A ja już po drugą, kurwa, żeś nie upilnował. Jak zwykle ja mam najgorzej przejebane. Takie urodziny. Dobra, młody, urodziny masz co roku. Jeszcze będzie okazja nie raz. Się na dar, za darmo napić.